Rośliny odstraszające komary wyróżniają się walorami dekoracyjnymi i zapachowymi. Wiele z nich posiada piękne, kolorowe kwiaty i wydziela przyjemną woń. Odstraszające działanie olejków eterycznych jest najsilniejsze bezpośrednio przy roślinie. Najbardziej intensywne jest także w warunkach cienistych i wilgotnych. Do najpiękniejszych roślin odstraszających komary należy pelargonia. Kolejną propozycją będzie lawenda wąskolistna, cudownie ozdabiająca taras. Heliotrop peruwiański również wydziela zapach, którego nie lubią komary. Do innych roślin odstraszających komary należą także zioła. Najskuteczniejsze będzie posadzenie bazylii, mięty pieprzowej i tymianku. Wśród krzewów w walce z komarami pomoże bez czarny oraz surmia.